Jeszcze tylko kilka dni do premiery naszej najnowszej produkcji. Wyobraź sobie, że masz szansę odbyć podróż w czasie do konkretnie wybranej przez siebie daty w przeszłości. Sęk w tym, że taka eskapada wymaga bezwzględnego poświęcenia, bowiem wyprawa wiedzie tylko w jedną stronę. Serce zabiło niczym szalony dzwon. Puls w skroniach zdawał się rozsadzać czaszkę. Kompletnie sparaliżowany zamarł, wpatrując się w przestrzeń zdumionym wzrokiem. Zabrakło całych 7 sekund. W pośpiechu otworzył klapę skrzyni Energizera. Ujrzał jedynie biel ścian wyłożonych poliuretanową pianką i poczuł lekki, metaliczny zapach. Pustka. Fido, nieświadom własnego losu, przemierzał teraz oceany czasoprzestrzeni. Bremel sam dokładnie nie wiedział, jak to się stało, ale chwilę później pędził, na ile pozwalały mu wiek i kondycja, w kierunku pola rozciągającego się za domem. Znał to miejsce, każdy centymetr kwadratowy szarej ziemi. Cyferblat stopera wskazywał 7 minut. Oddychał tak głęboko, jakby chciał wchłonąć listopadowy zmierzch. Bezwietrzna pogoda potęgowała przerażającą ciszę, pozbawioną wszelkich odgłosów, zarówno cywilizacji, jak i przyrody.